Tak, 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 z tej strony MrGoldenek, pozdrawiam was. Nareszcie udało mi się zrobić tak, aby filmy z Camtasii zapisywały mi się na dysku D, bo powodem tego błędu był właśnie brak pamięci na dysku C. I teraz, uff, nareszcie mi się udało zrobić tak, aby się zapisywały na D. Mam nadzieję, że teraz nie będzie podobnych problemów i dzisiaj sobie zagramy w Fight Clubie. Wejdę do tej sali, zobaczymy. <clears throat> Jakiś 23 poziom. Zobaczymy. No, <laughs> no, może być. Piranie bez bonusu nie jest to wcale takie dobre. No i oczywiście berserki, takie jak ja, czy nie takie jak ja, inne. Całe szczęście by była dość głupia rozgrywka. No to co? Damy Elvisa. Tak, już wiem, na czym polegał ten błąd. Całe szczęście, wszystko się wyjaśniło. W poprzedniej części troszkę się jąkałem za dużo. Mam nadzieję, że w tej części już tak bardzo tego nie będzie widać. Bo ja tego sam też do końca nie widzę. Także no. Przepraszam. No, teraz zobaczymy, co da. Jak da gasa, to się wycofuję. Na razie. Dodam sobie Melindę. Albo Bifa. Nie, Melindę. O, aha, do tego. My mu damy Melindę. Co tam? Zobaczymy. Tak, tak myślałem. Głupek. <laughs> Teraz nie ma się już czym bronić, a teraz go już pokonam. Teraz go wezmę na cacy. <laughs> Teraz go wezmę. <laughs> Ładna była gra. Przyjemnie się z nim grało, ale czas się pożegnać.
Źle zrobił, że dał wszystko na tego Ektora, skoro i tak wiedział, że całego HP mi nie weźmie, gdyby jeszcze dał... Nie no, no i tak by mi nie wziął całego HP. Także no, nie mądrze tak się, nie, naprawdę nie mądrze. A widząc moje karty, że mam Boila, to naprawdę nie mądrze zrobił. No i po nim. Puf. Tak. KO. I ładnie. Wygrałem. To co, jeszcze jedna runda, czy jeszcze już nie? Ja chyba będę robił tak, że po jednej rundzie będziemy walczyć, także ja będę dawał odcinki tylko w weekendy lub na specjalne okazje, ponieważ ja komputer mam u babci, a u siebie mam tylko szajskiego laptopa, który niestety, no, jak sama nazwa wskazuje, szajski jest, nic na nim nie działa, nie będę na nim nagrywać filmików, nie będę na nim renderować filmików, nie będę tam mamie zaśmiecać kompa. Wszystko będę robił tutaj, na moim własnym komputerze. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. A zresztą, nawet jeśli nie, to nawet nie wiem, czy będziecie mnie z chęcią oglądali. Na razie mam tylko dwa wyświetlenia na mojej prezentacji kart, także no wprawdzie to nawet nie jest jeden dzień, ale nawet nie wiem, czy będziecie mnie z chęcią oglądali. Także na razie będę nagrywał tylko właśnie w weekendy lub na specjalne okazje, gdy będę u babci. Już sobie zagramy w Błona Fortuna, ja tu patrzę, tylko jest 5 minut, także spokojnie. Mam nadzieję, że nadal mam sporo miejsca, także mam nadzieję, że nic się złego nie stanie. Tak, chciałabym mieć te trzy buźki, patrzcie, jakie chamstwo. Tak się układają, a tak nie mogą, no. Ajajaj. No tak, takie życie. Przepraszam. O, ładnie. Prawie 100 cleans. No.
A, tylko jeden ticket mam. Zobaczymy. A, nic. Dobra. Jeszcze raz. Przepraszam tutaj. Aha, no faktycznie. Ja, ale głupio. A miałbym 250 klientów. A trudno. To koniec. Nieudana ta partia troszkę. No ale już jest 7 minut, także ja się będę powoli kończył. Komentujcie, subskrybujcie. No, nie żółty magiczny guziczek, taki jak JJ, ale taki zwykły guziczek z napisem zasubskrybuj. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.